Cześć kochani, witam Was w kolejnym filmiku i dzisiaj zapraszam Was na Q and A, ponieważ już dawno na moim kanale takiego filmiku nie było i niespodzianka, tym razem filmik jest o mnie. Pytanie numer jeden, kiedy zagrasz nam na gitarze? Ja nie przypominam sobie, abym coś takiego Wam obiecywała i mam nadzieję, że nie obiecywałam. E, aczkolwiek pamiętam, że chyba kiedyś w jakimś My Night Routine albo coś w tym stylu e, grałam Wam kawałek, bo tam ćwiczyłam na gitarze. E, no teraz raczej nie mam takich planów, bo jakoś nie wydaje mi się to zbytnio fascynujące, abym ja Wam grała w filmiku. Znaczy, dla Was to jest bardzo fascynujące, bo Wy jesteście tego bardzo ciekawi, ale ja po prostu nie chciałam. Ja nie lubię publicznych wystąpień, że tak ujmę. No, one zawsze, zawsze mnie stresują, także zapewne gdybym Wam zagrała e, przy kamerze, to, to bym zagrała Wam najgorzej, jakbym potrafiła. Także na razie nie mówmy na ten temat. Czy jesteś lubiana w klasie? Ja bym w ogóle tego pytania nie wzięła do tego filmiku, ale że miało najwięcej lajków, to stwierdziłam, że chyba bardzo chcielibyście się tego dowiedzieć. Także uchylę Wam rąbka tajemnicy i odpowiem, że kompletnie nie mam pojęcia, jak na to pytanie odpowiedzieć. I spytajcie się moich znajomych. Ja nie czuję się jakaś wywyższana, wyróżniana, o idzie Ola Feń i popular osoba z YouTube'a. Ym, nie wiem, no mi się wydaje, że YouTube to jest takie normalne, najzwyklejsze hobby. No fakt, że udzielam się publicznie, ale to jest jak muzykowanie, tańczenie, jeżdżenie na koniach czy na czymkolwiek innym. E, także no, po prostu wydaje mi się, że wszyscy inni też traktują mnie jako normalną gimnazjalistkę i jakoś nie, nie ma tutaj takich różnic, że o idzie Ola ta jakaś lepsza albo gorsza. Jak czujesz się w swojej szkole? Czy masz jakąś przyjaciółkę w klasie? Ja osobiście swoją klasę uwielbiam, e, szkołę też naprawdę bardzo lubię i powiem Wam, że szczerze powiedziawszy, nie wiem, gimnazjum mi się strasznie podoba i nie mam pojęcia, co to będzie, jak sobie pójdę gdzieś tam dalej i że w czerwcu już się e, i z klasą, i ze szkołą pożegnam, bo naprawdę wydaje mi się, że trafiło mi się całkiem fajne towarzystwo. Mm. I oczywiście e, mam przyjaciółkę, mam przyjaciółki, które bardzo, bardzo lubię, e, ale ogólnie rzecz biorąc z dużą ilością osób z mojej klasy naprawdę spoko się dogaduję i chyba właśnie dlatego tak tą swoją klasę bardzo lubię. Czy to, że nagrywasz na YouTubie, ma wpływ na szkołę, na przykład, że śmieją się z Twoich filmików, czy coś w tym stylu? No ja już to powtarzałam parę razy, że mi się trafiła wprost najlepsza klasa, najlepsza szkoła na całym świecie, ponieważ moja szkoła, moja klasa głównie, która zna mnie tak bliżej, jest bardzo tolerancyjna i wszyscy siebie nawzajem mniej więcej y, dobrze szanujemy i nikt nie ma problemu z tym, że ja nagrywam, y, Także to jest, wiadomo, czasem się coś tam zdarza, że ktoś coś tam o tym wspomni, ale to zazwyczaj jest e, tak, że no nie wiem, na przykład się z tego śmiejemy, czy coś w tym stylu, także jakieś tam przykre sytuacje e, nie mają miejsca. Czy masz zamiar kiedyś skończyć nagrywać na YouTubie? No, na pewno taki moment kiedyś nadejdzie. No nie mam pojęcia kiedy, bo wiecie, no <laughs> na razie sobie nie wyobrażam bez tego życia i chociaż teraz nagrywam e, trochę rzadziej, trochę dosyć rzadziej, no bo po prostu jest szkoła i ja mam naprawdę ogromną ilość nauki. E, I powiem Wam, że pierwszy raz w życiu zdarzyło mi się coś takiego, zdarzyło, teraz będzie mi się zdarzać przez kolejny rok, e, że ja po prostu wracam z domu i ja się uczę i, i, i tyle, bo naprawdę zazwyczaj na przykład w drugiej klasie gimnazjum ja wracałam sobie do domu i normalnie coś tam sobie robiłam, to czasem na komputer weszłam czy coś, a teraz praktycznie na komputer wchodzę tylko gdzieś o dwudziestej, bo wtedy tylko mam wolne. No, jak mam wolne, bo często o dwudziestej wracam ze szkoły muzycznej, także ten rok naprawdę będzie przełomowy i okaże się, czy Alex jest tak naprawdę zorganizowaną osobą. Co robisz, gdy masz bardzo zły dzień? Ym, takie dni zdarzają mi się rzadko, naprawdę bardzo rzadko i ja zazwyczaj szukam jakichś jednak e, pozytywów, ale kiedy już naprawdę czuję się, że nie jestem zbytnio przyjacielską osobą, to po prostu unikam kontaktu z ludźmi, żeby ich e, jakoś nie napawać e, pesymistyczną energią, bo to po prostu wpływa źle na mnie, na nich i ogólnie na cały świat. Czy często się uśmiechasz? E, tak, uśmiecham się bardzo często, staram się często uśmiechać, ponieważ e, uważam, że taka pozytywna energia naprawdę dodaje nam niezłego kopa i że po prostu człowiekowi wtedy się lepiej żyje. Czy poza kotami lubisz jeszcze jakieś zwierzątka domowe? Ja ogólnie lubię zwierzęta, może nie pawam do nich nie wiadomo jak, jaką miłością, bo no ja nie jestem taką typową zwierzęciarą, nie wiem, czy w ogóle jest coś takiego. Ja bardzo lubię koty i chociaż kota nie posiadam, no to mam w planach kiedyś sobie takiego załatwić przyjaciela, bo naprawdę koty bardzo lubię. No, ca- cały ten ich charakter też jest bardzo interesujący. No, nie wiem, koty mi się wydają bardzo słodkie i bardzo takie, no, przyjacielskie, przyjacielskie, chociaż tak naprawdę no, nie pawają nie wiadomo jaką miłością zazwyczaj. No ale też lubię na przykład psy czy jakieś chomiki, ale może nie do tego stopnia, że też chciałabym tak posiadać je. Chociaż psa mogłabym mieć kiedyś, bo psy też są bardzo fajne, no ale tak świnki morskie, chomiki to lubię, ale bez zbytniego tutaj ubóstwiania. Co będziesz robić po gimnazjum? Jakie masz plany na przyszłość? No to po gimnazjum na dziewięćdziesiąt dziewięć procent Na sto procent, bo naprawdę musiałoby się coś naprawdę, nie wiem, w mojej głowie stać, żebym nie poszła do liceum. Najprawdopodobniej pójdę na biolchem, aczkolwiek ostatnio zaczęłam się zastanawiać, czy na przykład nie wziąć sobie może fizyki rozszerzonej, bo fizyka mi na sto procent idzie lepiej od chemii. No a później chciałabym iść na studia, no najbardziej marzy mi się medycyna, ale wiem, jak trudno jest się na nią dostać. A tutaj głównie mam na myśli studia stomatologiczne. No nie wiem, myślałam może jeszcze o jakiejś medycynie estetycznej albo jakiejś inżynierii biomedycznej, aczkolwiek wiem, że tutaj jakieś tam właśnie te inżynierie biomedyczne, biofizyczne w Polsce są mało opłacalne, bo nie ma na te, na to, nie ma na te kierunki takiego popytu, więc wtedy musiałabym chyba gdzieś emigrować, no ale no nie wiem, mam jeszcze parę lat, <laughs> coś się wymyśli. Em, czy masz chłopaka? Pytanie zadawane wszędzie. Wszędzie pod każdym pytaniem, czy moglibyście zadać mi jakieś pytania do filmiku. I ja zawsze powiadam, moim jedynym chłopakiem jest nauka, aczkolwiek ostatnio troszkę bardziej się uszczegółowiłam w tym znaczeniu, że teraz moim chłopakiem, a raczej, no nie wiem właśnie jak tutaj to określać, bo jednak to jest forma <laughs> żeńska, czyli fizyka, fizyka forever. Mam w tygodniu cztery razy fizykę, znaczy tylko jeden raz fizykę jako przedmiot. Mam jeszcze jeden projekt unijny, dwie godziny kółka i jeszcze sobie wzięłam projekt ten gimnazjalny, taki ten edukacyjny fizykę, także fizyka całym moim życiem. Lubisz Harry'ego Pottera? Tak, lubię i chociaż książki żadnej nie przeczytałam, to film i cała ta powieść bardzo mi się podoba. Ile czasu spędzasz na nagrywaniu i montowaniu filmów? No zależy jaki filmik, bo kiedy tak sobie siedzę i rozmawiam do aparatu, no to gdzieś tak z pół godziny nagrywam, bo też często jest tak, że ja po prostu w połowie nagrywania stwierdzam, że jednak nie i muszę zacząć od początku. No a później montowanie to też zależy, bo taki filmik no to nie wiem, dwadzieścia pół godziny, a często na przykład jak jest jakieś Get Ready With Me, to z godzina z półtorej, także no <laughs> zależy. Jak się czujesz bez aparatu? No ja dotychczas już minęło dwa miesiące ponad, ponad, prawda? Tak, ponad już dwa i pół chyba, od kiedy nie mam aparatu i ja wciąż mam ogromną podjarkę, że w ogóle tego aparatu nie mam i że tak mogę się pięknie uśmiechać i naprawdę, Jezu, jak nie będziecie mieli aparatu, to najszczęśliwsze życie, najszczęśliwsze chwile w waszym życiu będziecie czuć, bo naprawdę, ach, po prostu człowiek tylko chce się uśmiechać i tak się chwalić tylko, że ma takie proste i ładne ząbki. <laughs> Jak idą Ci przygotowania do egzaminów gimnazjalnych? Ja Wam w niekosmetycznych ulubieńcach miesiąca yy, września, nie września, sierpnia, sierpnia <laughs> pokazywałam ym, książkę do egzaminów gimnazjalnej i właśnie później dostałam masę komentarzy, że
Ucz się na wszystkie egzaminy, że przyroda ci nie jest potrzebna, bo i tak biorą do liceum tylko wszystkie.
e, tak, tylko że ja uczę się do tych egzaminów, ale nie tak typowo do egzaminów, dlatego mam, e, uczę się tylko z przyrody, ponieważ ja chciałabym pójść teraz na olimpiadę z biologii i obstawiam, że pani mnie zmusi do fizyki, chociaż zbytnio dużych szans nie mam, biorąc pod uwagę, że chodzę na kółko jeszcze z dwoma osobami, które już na te kółko chodzą trzeci rok. Także super ekstra, no ale mam plany bardziej się zagłębiać w te przedmioty ścisłe i nie dlatego, żeby zdać egzamin, bo wiadomo, to jest papierek, który się tam jakoś liczy, ale po prostu ja chciałabym coś więcej wiedzieć i na przykład teraz codziennie, może nie codziennie, ale wieczorem zazwyczaj moja lektura to nie jest jakaś książka typu Igrzyska Śmierci, tylko na przykład repetytorium z biologii, także naprawdę y, bardzo dziwnie się czuję, bo ja nigdy się jeszcze tak dużo nie uczyłam, ale jakoś tak stwierdziłam, że w tym roku się za siebie biorę. <laughs> Ile miałaś lat, kiedy zaczęłaś odnajdywać się w internecie? Ogólnie ja jestem taką osobą, e, która szybko rozkminia różne rzeczy i tak na przykład często piszecie do mnie jakieś e, jak tutaj zrobić coś takiego w Camtasia Studio albo e, czego tutaj używasz do tego. Ja ogólnie na przykład wszystkie jakieś tam Camtasia Studio, e, PicMonkey'e, Photoscape'y, Gimpy, ja to wszystko sama rozkminiłam i sama się dowiadywałam, nawet chyba nie pomagały mi żadne tutoriale czy coś w tym stylu. Co najbardziej podoba Ci się na YouTubie? Jaka cecha? Wydaje mi się, że najlepsze w YouTubie jest to, że można ludziom dostarczać różnej wiedzy na różne tematy i po prostu sprawiać, że, że zapełniamy sobie wolny czas, co prawda siedząc przed komputerem, ale też jest dużo takich osób naprawdę bardzo takich pozytywnych, nastrajających na lepszy dzień i to jest naprawdę bardzo miłe. Czy gitara to Twoja pasja od dzieciństwa? Em, nie. Ja się gitarą zaczęłam interesować cztery lata temu, jak byłam w szóstej klasie szkoły muzycznej. Znaczy wcześniej coś tam umiałam e, zagrać z tabulatury, bo koleżanka mi tam troszkę nauczyła, e, no a później stwierdziłam, że ja chcę sobie pójść do szkoły muzycznej na tą gitarę, także e, no to jest moja pasja, ale też tutaj, wiecie, ja lubię grać na gitarze, ale to też nie jest taka moja typowa pasja, jak nie wiem, na przykład e,
Szlag, kurczę, nie wiem teraz, co ja mogę użyć tutaj? E, po prostu ja...
lubię muzykę, bardzo lubię i sobie nie wyobrażam bez niej życia, ale to też nie jest taka moja jakaś taka super cudowna pasja, że ja chciałabym z nią na przykład łączyć przyszłość i po prostu to służy mi tylko do takiego relaksu. <laughs> Jaki film wzruszył Cię do łez w tym roku? Powiem Wam, że ja naprawdę, ja rzadko się wzruszam na filmach. Ja w ogóle często tak swoje emocje bardzo w sobie tłumię i sobie nie przypominam takiego filmu, który w tym roku by mnie wzruszył. Naprawdę. Hmm? Smutno. Bo ja ogólnie zazwyczaj oglądam same komedie, także <laughs> oglądasz albo interesujesz się anime, em, nie interesuje mnie to, nie widzę nic ciekawego w anime, tam w mandze. No wiadomo, są ludzie, którzy to uwielbiają, ale mnie to po prostu nie kręci. Okej, i to by było na tyle. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Em, i co? I to by było chyba na tyle. Tak. Więc do zobaczenia.